Cześć, witajcie, z tej strony AgroMati, witam was w kolejnym odcineczku na mojej mapie. W dzisiejszym odcinku oczywiście zaczynamy oporowe opryski, oczywiście za to plus e, opryskiwacz Pilmet. No niestety nic do czasu tego odcinka nie wyszło z mniejszym opryskiwaczem, więc no chcąc nie chcąc zajmujemy się Pilmetem, no jest to chyba jedyny polski opryskiwacz i chyba najmniejszy, który jest do tego owego farminga wydany, ale no mam nadzieję, że jako tako to wyjdzie. No tak to wygląda, szkoda, że właśnie nie wolno opryskać jakby, e, no, nie wolno jednej lancy poskładać, bo wiadomo są te sekcje, ale no niestety nie pojadę środkiem oprysku, bo by się nie dało. No i tak, ogólnie no dość dużo zmian, ponieważ no urosną sobie zboże, e, troszeczkę tam jakieś tam pola pogarniałem, no i będziemy dzisiaj sobie upra- e, siali kukurydzę, przyjechała tam usługa, a ogólnie wpadł mm, John Deere z polskim silnikiem kukurydzy, jest to siewnik marki Agromasz. No i dzisiaj takie tam prace, też sobie po tej kukurydzy powałujemy, jakiś tam może nawóz sypniemy, tam jest, no myślę, że dzisiaj będzie dość fajny odcineczek, no na pewno będzie się działo, na pewno nie będzie nudno. Tak, na mapie dalej nic nie robiłem, bo szczerze, jak już straciłem ochotę, teraz na tej mapie chcę się tak właśnie grać, jak kurczę, jest to takie małe, mało pols- małego polskiego, że w tej mapie się nie chce robić, ale myślę, że tak na koniec coś tam na pewno raczej e, przysiądę i chociażbym tą drogę skończył i jakieś tam skupy zaczął jakoś to, jako tako to robić. Chociaż, żeby mówię, te jakieś tam wrota większe porobić, te bramy, bo to no nie zachwyca ogólnie, jakby to pole udało się robić na raz, to bym był mega wdzięczny. Ale znając moje szczęście, takie pole sobie wymierzyłem, w czasie, w czasie, że się uda i jest, uda się, więc mówię, no mapa jest idealna na tego e, pilmecika, bo idealnie raz i to pole będzie spryskane, super. No oprysków na tej mapie no dużo raczej się nie zadzieje, ale aha, jednak tam był chyba mały omijak, zrobiliśmy, no ale tak mówię, trzeba pilnować, żeby to pole jednak tak, no to da się wziąć na raz, ale tak jak widzicie, le zostanie trochę. No ale już trudno, no dobra, to najwyżej tego raz to jeszcze zrobimy, no kurczę. Jednak Mati tak myślał, że dobrze wyliczył, oj, zabiorę się, oj, oj, nie, dobra, złożymy sobie tą lancę, będzie mi tak wygodniej niż... Oj, nie, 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 nie. Jezu, bałem się, bo to drzewo ma kolizję i myślałem, że w to drzewo przywalim. No i by była lipa, lipa. Ogólnie dzisiaj będzie taki odcineczek troszeczkę krótszy, bo takie prace wyszły, że nie mam co takiego ciekawego robić. Spróbujemy jeszcze dać na naszą kochaną e, łączkę dać nawóz, bo coś sądzę, że się nie będzie zdało. Z tego względu, że ta łąka w ogóle jest gotowa do zbioru dopiero no, w kwietniu. No i szkoda, bo, bo mało zostało tylko jedną fazę nawozu chyba, albo i w ogóle tam jest no. E, z tym akurat troszeczkę kiepsko, no ale może, może nie będzie tak źle. Fajnie by było. <laughs> Bo nie, tej łąki raczej nie będzie się dało, bo to na tą łąkę wchodzi, na drugą fazę wskoczyła. Tam myślę, że w kolejnym odcinku zaczniemy sobie sianokosy i to będą takie sianokosy całoodcinkowe, że ja po prostu te sianokosy zrobić od A do Z. Taki jest na to plan, taki jest na to pomysł. No ale czy się uda, no, no nie wiem, nie mam pewności, tak szczerze, no bo nie mam skąd tej pewności mieć.
Z maszyn nic nie, nie doszło, e, nic też nie uciekło, no jest jak jest stara bieda, jak to się e, tam em, mówi. Ogólnie opryskiwacza na razie sobie zostawiam tutaj, bo po tej kukurydzy tak trzeba będzie e, te chwasty pryskać, nie będę go chował na, te, no, na ten raz, bo to nie będzie po co go chować, niepotrzebnie. A tam ten tego, tam Pimpek właśnie on mówi, on, on umie o tego maszynę przyczepiać, on się tego nauczył właśnie, tam dał radę, więc super, cieszę, cieszę się z tego powodu niezmiernie. Dobra, wały. Oczywiście wały są o dziwo, o dziwo, bo w sumie rzadko kiedy są spięte tak ładnie, jak powinny być w realu, że wiecie, każdy jest jakby za sobą ciągnięty, no i co, ciągniemy to na nasze pole, po kukurydzy, no zwałujemy to, no bo w farmingu teraz niestety wszystko, znaczy niestety, albo niestety wszystko wymaga e, wapnow-, e, wapnowania, boże, wałowania, tam więc no, no zrobimy to, jak tak, jak tam nakazali, tak zrobimy. Tak to proszę Państwa jest już. No i tak, jeżeli chodzi o jakieś informacje, coś tam w, w komentarzach pisać, chociaż niedużo, dużo ludzi pyta, kiedy wydam mapę, aż mówię na tym odcinku, że może jak ją skończę, jakieś tam fajne apki wbijemy w opisie, no ale to, że ludzie są głuchoniemi i nie rozumieją, to już nie moja wina, no mówię, mapa, nie, nie ma, na mapie nawet nie działają skupy, więc no nie wydam mapy, na której nawet skupy nie działają, no bo to by było troszkę bez sensu. Ogólnie lipa, bo tym wojeniem można tylko piętnaście na godzinę, nawet jak one są jakby nieużywane w pracy, no bo no nie da się tego ani włączyć, ani podnieść, tam więc no to mógłby autor tych wałów pomyśleć, albo prędkość zwiększyć na maksimum, no nie wiem, ale no wiecie, o co mi chodzi, by było to raczej wygodniej i by mniej osób na to narzekało. Dobra. Nie tak. Nie tak. Dobra, i teraz no w realu to się raczej tak chyba tak no przepycha. No bo jak inaczej w realu takie wały podepniesz, no musisz chyba je wziąć, przepchać, no bo no raczej innej możliwości nie widzę. O, ciężkie wały. Dawaj pan tam w bolca przywalę pan i będzie, będzie w porządku. Tam pani Janinko. A mówię, pieseł też pomaga w tych wałach, oczywiście nasz pieseł to jest bohater domu. Zostałem bohaterem domu, bo była taka reklama, nie pamiętam, czy to była Castorama czy Leroy Merlin. Widzicie, umiem mówić tą nazwę, bo dużo ludzi nie umie mówić tej nazwy. No znaczy, Leroy Merlin, no nie wiem co w tym ciężkiego. Niektórzy mówią Leroy Merliny, Mar Maliny. Ludzie, to tyle co nas po, po tego, po, po wymyślali, tak samo jak Auchan. Ja to w sumie mówię o szołą, <laughs> i tak się przyjęło u mnie w rodzince. No i tak, John Deere, ładny zestaw z agromaszkiem, takim zestawem będziemy sobie siać kukurydzę. E, mówię, z usług przyjechał, my możemy sobie nim e, posiać, tam więc no trzeba to wypróbować. Niestety tylko czterorzędowy. O Boże. Ej. Tego.
Zmienianie biegów opętało, <laughs> widzieliście co się działo? Z tą wajchą, nie wiem jak to się nazywa w John Deere, ponieważ John Deere'em w, w życiu nie, nie jechałem jako kierowca, w sumie jako pasażer, tylko jechałem też w trzech John Deere'ach, w jakimś małym i w osiem R C i w nowej siedem R C. W realu jechałem tylko jako pasażer, bo jakoś u mnie John Deere'ów dużo nie ma, tam więc no niestety nie wiem jak to tam dokładnie jest w tych John Deere'ach, ja się John Deere'em kieruję, nie miałem takiej przyjemności. No John Deere fajny, sześć dwa dwa zero, taki John Deere dość popularny, tak do tura, dużo ludzi go stosuje, z czego mi wiadomo. Się, on ma gdzieś chyba sto koni, siewniczy taki w sam raz pod te sto koni, czterorzędowy, no daje radę, no takie pola co mamy to w sam raz, bo na mówię, nie będę kupował siewnika, bo na jedno pole w sezonie by się to raczej nie opłacało, chyba żebyśmy musieli robić usługę, dlatego no usługa przyjechała do nas, tak, no oczywiście, że tak. Co, co powiem na ten temat? No nieźle. Chociaż ten siewnik na godzinę, no jak dla mnie trochę wolny, rozumiem, że w realu raczej byśmy sobie nie pośmigali, no ale jakby nie patrząc, to w sumie jest tego, nie? To jest farming tam, więc no takim siewnikiem bym długo nie umiał robić. W ogóle ten siewnik mi z jakiegoś tego agromasza nie poda mi się, powiem szczerze. Mogę w sumie jakąś taką moją opinię tutaj się pochwalić, wyżalić. Tak, dlaczego mi ten siewnik nie leży? W ogóle nie wiem, czy Agromasz robi siewniki, nie widziałem w realu, może robi, ale nie. A ogólnie ten siewnik mi bardzo przypomina... Co mi przypomina? Aha, to się na dwie strony, to nie będę znacznika zmieniał. Bardzo przy, przypomina tego. Jakiegoś Kvernelanda albo Gasparado, albo jakiegoś Kuna, no bo te silniki w sumie też jakoś, no mało co różnią w realu, bo to ta sama konstrukcja podobna, znaczy, ale jakoś mi ten silnik, no nie wiem, jakoś Agromasz mi ten, no nie pasuje, w ogóle jakoś te białe pojemniczki na kukurydzy mi nie pasują, jakieś, jakby to było przykład zielone, może jak dla mnie by to, dla przykład osobiście mi, to by za, bardziej zapasowało niż tak jak jest teraz, no ale wiadomo, e, kto co lubi. Ogólnie kukurydzy wystarczy nawozu, no też dostałem spoko, ale mówię, zatankowałem wszystko, żeby było. Ten silnik jest jakby taki talerzowy chyba z przodu, wiecie o co mi chodzi, że takie coś ma. Nie wiem jak takie silniki sieją w realu, u mnie nikt nie ma polskiego silnika, we wsi wszyscy e, zachodnie. No, w sumie Amazonka jest, jest silnik Kukerlinksia, mamy, nie mamy Kvernelanda, więc no, już większość zachodu. I chyba tamten jedna, nie, jedna sama na pewno ma Poznaniaka, z tego co pamiętam, takiego szarego jeszcze. Ale takich nowoczesnych maszyn polskich nie, nie, u mnie nikt w takie coś nie idzie. Ten John Deere ogólnie ma problem, ogólnie ten John Deere, chciałem go właśnie na tym odcinku sobie potestować, bo na no serio myślałem go wziąć, ale ten John Deere jest lipa, nie ma kogutów, jakoś takie dźwięki ma też marne i jakoś tak mi, no nie do końca nie pasuje. I tylko trzydzieści na godzinę jedzie, no to taki John Deere trzydzieści na godzinę, no moim zdaniem w realu by tą czterdziestkę wyciągnął jak nic. No ale no, to jest farming, no trudno.
Powiem szczerze, myślałem, że te siewy będą najszybszym punktem tego odcinka, te siewy trwają i trwają. No ale trudno. No ogólnie tak. Dwa pola z zbożem. Tak to wyszło w tym sezonie. Jedno pole kukurydzy, myślę, że w kolejnym sezonie jakieś jedno pole sobie dobierzemy, bo tak szczerze, e, widzę, że tej roboty będzie za mało. Ogólnie ten, ten John Deere ma największy obciążnik, który jest w tym John Deere, wiecie, do wzięcia w grze. Ale ten obciążnik jest dla niego za mały. Go na nawrocie go pod, tak w ogóle przy, przy nawracaniu go dźwiga. Widzicie, ten John Deere ma ciężko po tą górę. Ta góra nie jest jakaś bardzo przesadzona, no takie górki no w realu są. Ale ogólnie mapa też wam się spodobała, z tego co widziałem. Dość klimatycznie, wyszło tak miło w sumie na serduszku. Mówię, no zostawcie łapeczkę w górę, bo to naprawdę, e, że tak to mnie motywuje do dalszej produkcji. Bardziej się cieszę, że wreszcie są tekstury tej kukurydzy jak w realu, czyli takie punktowe, bo to w innej formie gadała masakra, jakby to ogólnie, bo wiadomo, że taka tekstura, no, nie ma prawa być. No mówię, w kolejnym sezonie trzeba wziąć jakąś tą, albo jakąś turę podwieźć, albo cokolwiek, no bo to jest, tyle jest tych, nie, tych kamieni, że to jest masakra. Za dużo kamieni to jest na tym polu. Ja wiem, że nie w kamienie trochę to nierealne jest, ale ogólnie z czego... Zapominam o tym tym znaczniku. Ogólnie najgorsze jest w tych, tych kamieniach, że one się jakoś nie przemieszczają, na przykład jak kultywatorem, nie wiem, przewrócił ten kamień, to on będzie w innym miejscu, albo no, ksiewnikiem też będzie bardziej w rządku ułożony, coś tymkolwiek, ale kamienie są jakby statyczne, nie? Powinno się one się ruszać, na przykład, nie wiem, spychać te kamienie, no bo jak ciągnikiem się te kamienie będą, albo no wiecie o co chodzi. Powinien jakoś tak zmieniać, nie? Tego mi brakuje, no mogli to jakoś lepszym sposobem zrobić, no ale kamienie no są, bo są, no zawsze jakiś lepszy, lepiej to realnie wygląda, nie? Chwasty też w farmingu mamy, co mi jeszcze w farmingu takiego brakuje, tak szczerze, no chwasty są, bo to się jakieś mieszane, na przykład, nie wiem, dwa, bo mieszamy z nie wiem, zrobiłem na przykład, nie wiem, słonecznik z jakimś owsem, jakiś poplon, coś w tym stylu, też, żeby nie było głupie. No jestem bardzo zawiedziony, że w farmingu, no doszły nowe uprawy, ale żyta mi brakuje. Robienie żyta na kiszonkę. No ja to bardzo kocham w innych farmingach, no lubię tą akcję, mówię, w realu też ta akcja jest dość popularna. Czy na mojej wsi. I jak tego John Deere'a rzuca, zauważyliście, że John Deere, ja lekko cofam. I ten, i w ogóle jak, ten, jak, ta, jak ta wajcha chodzi, to na przeskakach, nie wiem, to byśmy co chwilę bieg zmieniali, no bez przesady. Żeby po pyszniakach było to, żeby to w kukurydzy dość ważne jest, żeby ogólnie tak, nie wiem jak u was, u mnie w realu na pewno się w kukurydzy naokoło pola, potem no wiecie, raz przerazi albo cały czas naokoło. No w farmingu, no sieje, no na, na dwie strony albo raz przy razie, no nie wiem jak to inaczej posiać ciekawie. To ogólnie wyjdzie raczej, raczej omijak, a tam do góry nie wyjdzie, to sobie po prostu zrobimy ten obijak, co mi tu wyjdzie, żeby go nie było. To jest zatłuczenie w realu, wiecie jak to jest. Mięcho trzeba rozbić, samo, samo się nie rozbije. <laughs> I taka to jest sytuacja w tym parczewskim gospodarstwie.
Halo. Trwa zapisywanie zawartości. Właśnie ta mapa się za długo zapisuje, nie wiem dlaczego. Kurczę, powiem szczerze, myślałem, jakoś rozkminiałem, ale nie umiem znaleźć przyczyn, dlaczego ta mapa się tak długo zapisuje. To raczej to jest wina pustej mapy, bo ta mapa jest i mała. No i ma mało modów, tam jest, no chyba, że te jakieś Władki i te inne te polskie mody takie, może one tak tego. A to mnie ciekawi, zobaczcie, Władek to jest rosyjska maszyna, a chyba większość tego Władka robiła Polaków. No M T Z w ogóle to wiadomo, większość robi Rosjanie, ale chyba do farminga robiło większość Polaków w Władzie. A i to jednak to omijak zostanie, kurde, troszeczkę. No ale już trudno, no kurde, on tak wychodzi z ani z tej strony, ani z drugiej. No ten śnieg trochę za mały jest. W ogóle na ogół też nie sieje z takimi małymi siewnikami, jednak zawsze sieje większymi. Chociaż w tym Amazonką. Ta Amazonka mi się bardzo podoba, bo w tej w siedemnastej tej trzyrzędowej tam cztero nie lubiałem. Ona mi jakoś nie pasowała. A ta jakoś tak, jakoś tak, taka lepsza jest. Lepsza. No ale mówię, siew kukurydzy, no trzeba zrobić, no mówię, usługa przyjechała, no nie mamy siewniczka. I teraz cyk po przyczaczek na, ra na raz robiłem, bo tu nie ma po co więcej. No i tego John Deere'a tak dźwigę wejść, to jest porażka z tym John Deere'em. Mówię, ten John Deere jakoś mi gdyby ten John Deere miał normalne dźwięki, normalną prędkość, koguty, coś otwieranego, to na mod by naprawdę był spoko, no ale jeżeli on nie ma takich podstawowych wartości, no to ogólnie zrobimy chyba jeszcze na raz, bo tu widzę chyba są jakieś małe omijaki, to ja to wolę poprawić. No przy kukurydzy omijaki to tak średnio wygląda, tam przy zbożu to tam to jeszcze się rozkrzewi, ale przy kukurydzy to jednak tak średnio. I ogólnie takie coś John Deere'a nie widziałem w życiu, wiem, to są jakieś, jakieś światło i tak dalej, ale dziwne to takie. Tutaj to pomarańczowe nie widziałem, nie spotkałem się z takim czymś. Macie mi tłumaczyć, dlaczego to takie coś jest. No wiem, to jest taki odblask jakby, ale w takim miejscu nie widziałem jeszcze. Bo ten omijak, z tego co pamiętam, mówię, no tego omijaka dosiałem, no żeby nie było mu tam przykro, że o nim zapomnieli. I mówię, tak chyba jeszcze pięć minutek i będziemy mieli te piętnaście minut odcinka, tyle chciałem, bo taki, bo taki odcinek, że taki luźny, bo tutaj no nic ciekawego nie porobimy, bo to pole też będzie miało chyba już dwie fazy yy, nawiezienia. Te będą miały po jednym, no to w sumie te będzie wolno jeszcze nawieźć, ale nie wiem, czy będę robił to specjalnie drugi raz to samo. Co? Nawiezienie dziewięć, dziewięć procent nawiezienia? Co? Przecież i to rozsiewaliśmy tu nawóz pod korzeń. I tego, i trochę mnie to zdziwiło, ponieważ i to pole no, nawoziłem w tym, nie? I teraz jeszcze coś to pole do mnie chce? Ej, no dziwna sprawa. No mówię, wałujemy, no. Te, te kamienie tych dużych tam te wały nie wcisną do ziemi, no te małe to tak, ale tych małych to w sumie prawie nie mamy. Największe to są te duże kamienie. Ale takie wały na polską są idealne, bo są takie jakieś takie, wiecie, takie, takie zwykłe na polskim świecie, takie większe, ale takie, takie wiecie, starsze. Gospo, no są fajne, fajne są, te mi się bardzo podobały. Urzekły ma serduszko.
Ogólnie nie wiem, czy miniaturka nie będzie zwałowania, bo jakoś mi chyba bardziej siądzie, bo jakoś to, jakoś to, jakoś to siłę kukurydzy, no. No jakoś mi to, jakoś mi to nie, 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 nie podobało mi się siłę kukurydzy, powiem szczerze, jakoś te maszyny mnie chyba tak odpędziły bardzo, nie? Bo wiecie, jak są maszyny, które się podobają, bo w ogóle no to tak, tak się grać, a jak coś się takiego na siłę robi, no to tak nie zawsze jest super, hiper, hura. Ogólnie widzę, jedna, jedna moja parka spięta w oddziale, druga już odebrana od, przez kuriera, to pewnie będą te paczuchy yy, no w kolejnym tygodniu, mam nadzieję, że powinny być, no bo jednak fajnie by były. Będzie tutaj właśnie model John Deere i model prasy New Hollanda. Ale zobaczymy, czy one zostaną, czy pójdą na jakąś dalszą sprzedaż, zobaczymy, bo to tam, wiecie, jak to tam różnie jest. Zobaczymy, czy mi się spodoba to. <laughs> No prasa raczej taka, ten John Deere, no zobaczymy. O, te wały no robią tą inną teksturę. Dobrze, tą teksturę widać, chociaż, chociaż najlepiej tą teksturę widać, jak się sieje, wiecie, w ściernisku od razu talerzówką albo siewnikiem, wiecie, który uprawia, no bo tu średnio to widać, ale po ściernisku w ogóle zmienia teksturę na inny kolor, to jest wtedy jest super. No a to tak jest, bo jest, no ale nie ma co narzekać, nie ma co, zawsze może być gorzej. No fajnie wygląda, wałowanie, no coś nowego w farmingu, nie? Jednak te nowe prace te, te z tymi chwastownikami, tą trawę jak się robi, no coś innego w farmingu się, no co, nie będziemy tu ukrywać, no co, jak jest fajnie, no to dobrze, nie? Kurde, nie tak, tak to miało być. No muszę się przyzwyczaić do tego, że trzeba te wały tak to odpinać, no bo ja takich wałów szczerze na ogół nie używam. Takich w trójkę też używam takie składne, wiecie, automatycznie, ale na to mapę mówię. Pasowały mi te, natomiast no te, ale są za, trochę zardzewiałe, wiecie, no ja wiem, trzeba je to trochę tego, trzeba by to się zadbać o to, ale wiecie jak to jest, nie zawsze jest czas i pieniądze. Dobra, jedziemy tymi wałami na gospo i tam się pożegnamy. Bo ja w kolejnym odcinku chciałem robić sianokosy, no albo żniwa wyjdą, zobaczymy, no bo no, mówię, tu wolę lecieć tymi odcinkami, co chwilę coś nowego, a nie, nie wiem, zaś nawozy, coś w tym stylu. Ale sianokosy, ja wiem, trzeba w realu czekać, żeby to siano przewrac, wiecie, wyschło, ale byśmy zrobili trochę od A do Z, bo ta łąka nie jest duża. Ogólnie trzeba będzie kupić kosiarę, bo jak wiecie, kosiary jeszcze nie posiadamy. No więc no, jest jak jest tutaj w życiu. Ciekawe jak to się jeździ w realu, no bo po asfaltowych drogach takim wami chyba nie, nie wiem, chyba się jakąś, nie wiem, przyczepę to wrzuca turem, żeby, nie wiem jak takim czymś, u mnie, taki, u mnie ogólnie nie wiem jak u was, ale u mnie w realu nikt nie wałuje upraw, wszyscy jakoś, no po co? Uprawiam i tyle i niech rośnie, a nie. <laughs> Ile ona będzie mieć lat? No, siedemnaście. Dobra, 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 dobra. No i jesteśmy już prawie na gospie. Więc... Aha, czy się przewaliliśmy? Super. No co, ja wam dziękuję za odcinek, trzymajcie się, na razie, cześć.